Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj jest ze mną lekko chory Kajkerot.
No już mniej niż lekko, ale no ale dalej.
No jakoś tam sobie <laughs> radzisz.
Chory.
W każdym bądź razie, dzisiaj gramy sobie ponownie w Warframe'a, ale jest ku temu dobra okazja, gdyż jak widzicie mamy nowy update, który wprowadził całkiem fajną lokację na ziemi, taką dżunglę na ziemi praktycznie, plus jak widzicie...
Juhu! Welcome to the jungle.
Welcome to the jungle! <laughs> Nie pamiętam, jak to leciało dalej.
Ale drzewa i tak są niskiej rozdzielczości.
No ale wiesz, to tylko gra free to play, mamy system dla wszystkich. W każdym bądź razie, co chciałem jeszcze powiedzieć, jak widzicie, zmienił się dość mocno HUD w Warframe'ie na całkiem taki ładniejszy, po prostu już taki bardziej wystylizowany. No widać, że jakby cały czas tutaj Warframe stara się w cudzysłowie wydorośleć, coraz tutaj nowe elementy dodawać. I Kajkerot gra nowym Warframe'em, ja akurat gram Valkyr, którą już grałem wcześniej raczej.
Nie. Kolejny zwierzaczek do kolekcji. Są już kurczaki, koty, to teraz ptaki.
<laughs> No dokładnie.
Więc...
To nie jest standardowy hełm do mojego Warframe'a. Ja akurat mam kupiony hełm i właśnie to <laughs> wygląda jak...
Bastet.
Tak, jak kot Warframe. <clears throat> W każdym bądź razie, ja nie za bardzo kojarzę, o co chodzi w tym nowym trybie, który zresztą też doszedł w nowym update'cie i dzisiaj będziemy w niego grali.
Cze. No.
Dlatego Kajkerot, powiedz trochę, o co tutaj w ogóle chodzi.
Powiem tak, że najprościej to opisać to jest Conquest, no praktycznie dosłownie.
Taki Battlefieldowy Conquest, tak?
Ta. Trzeba przejmować punkty i po przejęciu odpowiedniej ilości punktów no, dostaje się nagrodę od Lotus, więc
Czy to takie, nie wiem, na przykład połączenie, nie wiem, survival, na przykład coś z survivalem?
takie tam defensa, no defensa, tak, z mobile defensem, tak to określę.
Defensa bardziej? Z survivalem, tak? Aha, czyli to jest punkt, który trzeba przejąć, tak? I teraz konflikt 100%, o co chodzi?
Ta.
Aha.
O, że są wrogowie, nie?
Aha.
Więc
Dobra, teraz...
trzeba, no.
Gdzie ja tutaj mogę zaatakować? Aha, po prostu przejmujemy punkt, tak?
Tak, trzeba przejąć cztery wieże,
Dobra, jest 100% i oni pewnie będą starali się to odbijać, nie?
więc tak. Tak, więc musimy cisnąć w jedną, to w drugą,
Dobra, gdzie ja tutaj...
żeby to ogarnąć.
Nikogo nie widzę jak na razie.
Odpal sobie dużą mapę, to jest wygodniej na tych małych.
O dobra, tu widać kogoś już, tylko dlaczego nie chciałem mi przejrzeć.
Tak, ja jestem już na ten.
Oj, widzę, że hitmarkery jakby dodali.
Tak. Fajny taki.
Przynajmniej wiesz, że trafiasz kogoś, nie?
Tak, dokładnie.
Level up, penta.
No.
No i teraz właśnie widzę, że wygląda nowo ten powiadomienie o tym, że masz nowy level.
Mhm.
No kurde.
Tak.
Kurde, kurde, kurde. Nie mogę wstać przez tego pajaca.
No. Jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego ja tak śmigam, bo to jest właśnie nowy Warframe i on dosłownie lata.
Boom! No tak, to jest taki powietrzny Warframe.
Więc spoko.
Ja jeszcze sobie go nie zrobiłem, znaczy ja nie...
No.
Kajkarot go kupił po prostu za platynę.
Tak, kupiłem go ze względu na to, że jest to tylko klanowy Warframe. Trzeba mieć go w klanie odblokowanego, zresearchowanego, a nasz klan padł ofiarą błędu, więc no, trzeba chwilę czekać.
Jakiego błędu?
Bo w hotfixie 12.01 zmniejszyli koszt researcha jego i po prostu no to, co było już tam wrzucone, to jest po prostu konflikt z tym nowym, tak.
Mhm. Kasowało jakby?
A to jest to Oxium, ten nowy pierwiastek, więc też jest ciekawie.
Aha. Który jest potrzebny zresztą do zrobienia właśnie tego Warframe'a.
Tak, dokładnie.
Dlatego ja jakby czekam właśnie na to, żeby sobie stworzyć tego Warframe'a, no bo ja niektóre rzeczy, ja lubię takie bardziej pierdoły kupować za prawdziwe tutaj pieniądze, a mi to po prostu satysfakcję sprawia, jeżeli ja sobie sam jakby stworzę takiego Warframe'a, więc <clears throat> ja sobie jeszcze trochę poczekam, ale prawdopodobnie z mojej strony zobaczycie prędzej czy później jakiś gameplay z nowego Warframe'a, bo Zephyr naprawdę wygląda bardzo, bardzo obiecująco i coraz, coraz ciekawsze te frame'y po prostu się tutaj robią.
Zephyr.
Moim
Minki, no. Minki, czyli ten główny design, no nie wiem, jak go określić.
designer?
Artist designer, no.
Art design? No, art design.
Coraz bardziej skomplikowane je robi, coraz ciekawsze, no. Tak jak sam stwierdził, Zephyr jest najbardziej szczegółowym frame'em.
Czy wiesz co ja chciałem powiedzieć? <laughs> Wiesz co sobie uświadomiłem teraz, jak zobaczyłem twojego frame'a?
No. Co?
<laughs> To już wytłumaczę widzom, bo ty prawdopodobnie już wiesz. Nie wiem, jak wielu z was kojarzy ten filmik ASDF Movie i tam w pewnym momencie było coś takiego, gościu mówił Screw Gravity, whoop. Ja widziałem, <laughs> właśnie, ja widziałem, jak ty tak lecisz, tak Screw Gravity, whoop.
Screw Gravity. Uuu.
I nie ma siebie i sobie właśnie to uświadomiłem już w tym momencie.
No.
Dobra, i długo my tak musimy? Aha, to aż zapełnimy cały pasek.
A tak, do 100% i wtedy mamy opcję, że możemy zostać albo
Mhm.
wyjść, tak, więc.
Mhm, mhm.
Więc się, no, różnie.
No to nie jest jakiś tryb, w którym mogę wam bardzo pokazać moje umiejętności, bo tu widzę, że nie ma jakiejś niesamowitej po prostu hordy wrogów.
Znaczy, no wiesz, to jest tak pierwsze 5 fal jak w defensie.
Mhm.
Później to jest już Saigon i no tragedia.
No to możemy trochę, wiesz, posiedzieć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
No.
Najwyżej po prostu uciekniemy. <clears throat> Ja mam nieśmiertelność taką, że tak powiem, budowaną Warframe'a, bo jak ja odpalam...
No tak, ale to wiesz, ty masz przynajmniej jakieś mody wrzucone na życie, ja nie mam nic.
O, chodź tutaj. Ja? Ja chyba nie mam... Nie, no i ja mam chyba na tarczę tylko wrzucone. Ale i tak mam mało tarcz. W sumie jej to nie potrzeba dużo, jak tu się wbijasz, wiesz, pomiędzy przeciwników, nie? I jesteś szczęśliwy. O właśnie.
No.
To jest moje ulti, tylko na razie nie mam go gdzie wykorzystać tak naprawdę.
A ja nie mam energii, póki co.
Dobra.
Ulti Zephyr jest fajne, bo robisz dosłownie tornado.
No wiem, właśnie widziałem, fajnie to wygląda.
Tam, no.
O i teraz pokazuje nam wszystkich wrogów, jej.
Znaczy pozostałych wrogów, tak?
No tak. Dobra, zabijesz go?
Te.
Nice. I co teraz dalej? Mamy jakby możliwość jeszcze raz zaczęcia tego?
Mhm.
Aha, czyli to jest tak jak poprzednio. No dobra.
No, tak jak w defensie, no.
No zagrajmy jeszcze jedną rundę, to wam mniej więcej uświadomi to, jak wygląda ten tryb.
Mhm.
Całkiem fajny, muszę powiedzieć. W dużą ilość osób i na wyższych levelach na pewno będzie grało się całkiem ciekawie.
No, tak, z tym, że wiesz, póki co jest to tylko na ziemi, zamiast Mobile Defense'a, więc testują go. Tak, czy to działa i jak to działa.
No ale zawsze.
Zauważyłem, że jest błąd. Właśnie nie podoba mi się ten, jak to się przesuwa.
Co? To ja to odpaliłem.
Że tak, że właśnie po pierwszej extraction nie pokazuje się, którego bekona się przejmuje, no i ile procent tego jest, więc trzeba tak trochę na czuję robić.
Mhm. No dobra, ja tutaj staram się troszeczkę wbić w jakąś większą walkę, żeby wam dobrze pokazać umiejętności walki. Co prawda ona już gdzieś była na moich filmach, no ale dawno, dawno nie było tego niestety.
Dużo było, no.
On. Proszę bardzo, jakiś ten chyba event czy coś? Tak mi się zdaje? Nie, nie event, jakiś alert, coś się pokazało na czacie.
Ale czemu?
No to w każdym razie, tak jak mówiłem, dawno nie było Warframe'a, więc chcę wam mniej więcej pokazać umiejętności.
Nie wiem. O.
O właśnie, to jest Tornado jakby, co Zephyr.
Ona wypuszcza kilka i one są o tyle fajne, że jeżeli ma się broń ten z elementalnym damage'em, to ona go wykorzystuje. Jeżeli strzeli się w tornado, to wtedy tornado zadaje elementalny damage.
Nie wiem, ilu z was grało w Bioshocka, ale Bioshock, przynajmniej pierwszy i drugi, miał taki plazmid, który właśnie stawiał takie małe tornado na ziemi i tam można było walnąć na przykład jakimś elektrycznym właśnie kolejnym plazmidem, który jakby właśnie powodował to, że wciągało gościa w to tornado i jeszcze uszkadzało go tym elementalnym damage'em.
Wróć na tamten, co byłeś przed chwilą.
Już. To jest jakby dla mnie taka analogia mniej więcej.
Ja nie mam energii, żeby ten przelecieć.
Dobra, jestem na tym, co byłem.
No.
Tutaj zaczynamy przegrywać, chciałem zauważyć.
Tak, więc musimy się sprężyć.
No, no, no.
Dobra, o właśnie, przyciągam do siebie przeciwników, bo odpaliłem ulti niechcący troszeczkę.
Mhm. Przejmuję dalsze te.
Dobra, ja tutaj się staram już przejąć. Dobra, powoli przejmuję. Kurde, znowu ten... O, ściągnąłem go, dobra. Troszkę nie mam broni na daleki dystans, bo ten granatnik nie jest tutaj zbyt dobry na dalekie dystanse. Trzeba bardzo bezpośrednio jakby tutaj podchodzić. Ja już tutaj do ciebie idę jakby co.
Spoko, pilnuję się.
Przejmujemy punkt.
Ale o wiele lepszy jest ten HUD teraz i on pokazuje dosłownie, kurna, czy ktoś umiera, czy nie.
O, właśnie po prostu nie ma takiego, nie wiem jak to ująć, zawalenia ekranu po prostu.
Czytelniejsze.
Wcześniej po prostu ten ekran był taki, jak coś sobie odpaliliśmy, szczególnie zdrowie naszych towarzyszy. Zobaczcie, teraz klikam Z i powinno wam mrygać tam, gdzie jest zdrowie właśnie, Kajkerot powinien wam mrygać. Specjalnie to robię, żebyście wiedzieli, gdzie się właśnie pojawia zdrowie. Wcześniej pojawiało nam się takie okienko z boku i ono zajmowało jakby dość dużo ekranu.
Mhm.
Teraz zajmuje to bardzo niewielką część ekranu i praktycznie zawsze można mieć to odpalone i tutaj nie będzie nam to bardzo przeszkadzało.
No, zwłaszcza dla Trinity się to przyda, skoro ona jest tym nadwornym medykiem. To ładnie na nazwę.
No, dokładnie tak. Dobra, przejmuję punkt. Zaraz będę miał. Musimy się postarać, bo zaczynamy przegrywać, ale...
Tak. No wiesz, pilnujemy.
Mam trzy punkty, trzy punkty są nasze, dobra, jest ok.
Jeden też przyjmuje C.
Dobra, nice. Tamten już mamy. Dobra, także idę tam do ciebie. Więc następny, powiem tak, no Warframe jest grą, z której raczej nie wiadomo ile odcinków nie będę wypuszczał, szczególnie takich let's playowych. Z tego prostego względu, że tutaj dużo rzeczy się po prostu powtarza, chyba że jakieś takie większe eventy czy jakieś większe bitwy, to się może pojawi.
Idź do A, przyjmują A.
Już idę. W każdym bądź razie myślę, że jak będą tutaj wychodziły jakieś nowe Warframe'y, to na pewno będziecie mogli jakby tutaj się spodziewać jakichś nowych filmików, tak myślę. No zobaczymy, no bo troszeczkę chcę więcej, żeby tego Warframe'a się jakby na moim kanale pojawiało. Na pewno niedługo powinien się pojawić, być może razem z Kajkerotem uda się go zrobić jakoś w weekend, poradnik do Voidów, co to w ogóle są te Voidy, jak zdobyć takie klucze do Voidów, co można w nich zdobyć i tak dalej.
Mhm.
No taki pierwszy poradnik <clears throat> właśnie do Voidów. Jeszcze zastanawiam się, czy coś z takich podstawowych rzeczy jakby będzie tutaj do ogarnięcia.
Sentinele.
O, Sentinele, o, na pewno, to jeszcze z takich podstawowych.
To trzeba zrobić. Mhm.
A później być może zajmiemy się troszeczkę bardziej zaawansowanymi rzeczami typu buildy Warframe'ów do broni, ale tutaj akurat Kajkero troszeczkę lepiej się ode mnie na tym zna, bo po prostu ma więcej czasu wygranego Warframe'a i jakoś to sobie po prostu razem ogarniemy, jeżeli będziemy mieli czas. Aha, nie wiem, czy teraz zauważyliście, jak graliście w Warframe'a, to wcześniej te różne komunikaty od naszych towarzyszy, jakichś przeciwników, bossów, po prostu pojawiało się takie okienko z jakimś tam tekstem i tyle. A teraz Wszystkie jakby postacie mają swoje takie trójwymiarowe modele i pojawiają się po prostu w okienku animowane.
Modele, no. Mhm. Ciekawym przykładem jest Darvo, bo robiliśmy przed chwilą alert właśnie specjalny.
No ale nie nagrywaliśmy go.
I tak, i on się pojawił jako dosłowna postać i to jest zapewnienie od właśnie deweloperów, że no właśnie tak, będzie w grze się pojawiać.
Każda postać jakby ma być fizycznie tak pokazana. Aha.
Lotus też ma się pojawić w pewnym momencie fizycznie, więc no zobaczymy.
Być może będą misje jakiegoś na przykład, nie wiem, nowego typu, czy coś w tym stylu.
Bardziej jako alert, wiesz, coś w ten sposób.
Może. No wiemy, o co chodzi mniej więcej.
Mhm.
Dobrze, także całkiem ładnie żeśmy się tutaj nawet wybronili. Było na początku kiepsko, ale...
No, o, możemy już iść.
Dobra, dokładnie tak. No i myślę, że chyba na tym dojdziemy tutaj do...
Mhm.
A zresztą tutaj się nie dochodzi do Extraction, to w takim razie dokończymy, to mamy dokończyć.
No.
I myślę, że to by podsumowało właśnie ten większy update. Myślę, że coś jeszcze nagramy z ziemi w międzyczasie. No zobaczymy, jak to wyjdzie, nic nie obiecuję. Jak tam będzie czas, tak nagramy, jak będziemy chcieli, tak to zrobimy.
Mhm.
Dobra, także my bierzemy tą kiepską w zasadzie nagrodę. Dzięki za oglądanie tego odcinka.
Krytens.
Na razie trzymajcie się, cześć.